I akcja!
Eluwina, Eluwina, tutaj ja, Tymonster! I witam w nowym odcinku Epiki!
Sorry, słuchaj, Tymon, tu jest tak zwykle, że to ja mówię na początku, potem Nowak krzyczy, a Dziewoj mówi coś głupiego i niezrozumiałego, okej?
Okej, ale następnym razem ja tylko mówię.
Dobra, byku, jak tam chcesz. <laughs> Okej, jeszcze raz.
Skubaniutki. Przyszedł i już się rządzi. Ja po 4 odcinkach nadal jestem w dupie.
Nie dogadujemy się. Wyjadł mi wszystkie czekoladki z kalendarza adwentowego.
<laughs> To taki konflikt pokoleniowy, właściwie międzypokoleniowy, bo chłopaki to te boomery, nie? A my jesteśmy milenialsami i oni po prostu nas nie kumają, nie czają, nie kminią. <laughs> Ziomo.
Kojarzę tego małolata. To ten cały Baby Yoda.
To co, jeszcze raz?
Jeszcze raz!
Dobra.
Jeszcze raz!
Siemano, siemano, z tej strony Warga, nowa dekada, nowa ekipa, nowa epika, moi drodzy. A dlaczego nowa ekipa? Z prostego powodu Minigosku nam gdzieś zniknął, ale mamy za to mega Monstera! <laughs> Tak jest.
Strasznie się boję fajerwerków. Przypominają mi o mojej misji w Iraku.
Dzisiaj robimy challenge postanowień noworocznych.
Moje postanowienie noworoczne jest nabić hejterów na sztangę dupami i zrobić im prawdziwy, kurwa, martwy ciąg! W 2020 chciałbym znaleźć miłość życia. Taki starszy model Grety Thunberg.
W 2020 chcę nadal mieć 25, 23 lata.
Moim postanowieniem było rozpoczęcie III wojny światowej. Na razie idzie mi fantastycznie. Przez Trumpa nie muszę nic robić w tym roku.
Rok temu chciałem być zajebisty. I udało mi się. Zapytaj swojej starej.
Ty lepiej zapytaj swojej.
Moje postanowienie noworoczne? Przestać moczyć łóżko. W nocy jestem mega spragniony, dlatego zawsze sobie przygotowuję sok ze świeżej cebuli. Bez niego nie zasnę. Tylko jak tak zasypiam, to on mi się tak rozlewa na kocyk, no i moczę łóżko.
Normalnie to mam w chuju te całe noworoczne postanowienia. Ale w tym roku zamierzam być gorszym dla bliskich i dla tej całej jebanej planety. Takie mam postanowienie. Chuj.
Co? Ile wyświetleń? Nie, to tak ja się nie bawię. Jezu, ja pomyliłem ekipy! Przecież ta w ogóle nie ma wyświetleń, a ten Maciek to jakaś podróba Friza.
Słuchaj, Tymonster, a może z nami porobisz jakieś challenge? Będziemy losować w ogóle sobie postanowienia noworoczne, coś fajnego ci wymyślimy. Ej, weź, przestań ziomek, ej, ej.
Ta ekipa nie ma sensu. Po co ja w ogóle tutaj się znalazłem?
Wieź mnie do Friza!
No siema. No hej. Tak, ja wpadnę dzisiaj tak, wezmę kumpla ze sobą. Nie no, znasz, no. Wezmę Jacka. Cygana, tak. No, <laughs> kto nie zna starego poczciwego Jacka? Cygana.
Maciek zna Jacka Cygana.
No. Okej? Nie, coś mi przerwało. Tak, będziemy.
Jacek Cygan to jeden z moich top 3 największych bohaterów ever. Jego książka Życie jest piosenką to dla mnie jest jak Biblia. Zawsze ją mam przy sobie.
A gdzie jest ten kurdupel, co tutaj był wcześniej?
Dobre pytanie. Dobra, słuchajcie, nieważne. Teraz ważniejsza rzecz. Challenge, który robimy. Będziemy losować swoje postanowienia noworoczne.
A nie możemy realizować swoich własnych postanowień?
Ja pierdolę, tak możemy, koniec odcinka. Dzięki, Nowak, że spierdoliłeś kurwa challenge. Ja pierdolę, jakie ty możesz mieć postanowienie, że co? Że będziesz więcej ćwiczył na siłowni? <laughs>
Maciek! Dziewoj przypadkiem podsłuchał, jak rozmawiasz przez telefon i podobno znasz Jacka Cygana.
Jacka? No znam, no to żadna jakby tajemnica, no a co?
No i myśleliśmy, że może zaprosiłbyś go na odcinek.
Prosimy, prosimy, prosimy.
Jacka?
Tak. Cygana, no.
No dobra, no, <laughs> Jezu, jak chcecie. Napiszę do niego.
Niech się zgodzi.
Spoko.
Jest! A zrobi.
Zostanie mi jeszcze tylko Doniu, Apoloniusz Tajner i to będzie top 3 moich największych bohaterów. 2020 nie mógł się lepiej zacząć.
Kto wie, może Jacek Cygan i ze mnie zrobi gwiazdę pokroju Szymona Wydry czy Alicji Janosz. Pamiętacie tę piosenkę? Na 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 i jajecznica.
Dobra, chłopaki, są tutaj wasze postanowienia. No to co? Losujemy. Nowak? Okej, ja sobie wylosuję, a ty zaraz, ty zaraz, ty zaraz. Dobra, dobra.
Więcej ćwiczyć na siłowni. Nienawidzę przełomu roku. Zawsze jest ścisk na siłowni. I w bibliotece to samo.
Być szczerym i nie kłamać. Mam mówić całą prawdę? Przecież nie powiem, że dziś masturbowałem się już 3 razy do zdjęć Dawida Kwiatkowskiego. Nigdy bym tego nie powiedział. Co ja teraz zrobię?
Codziennie robić jedną nową rzecz. <laughs> Wymyślili. To takie trudne, codziennie nowa rzecz. Pułapka na kozy, pułapka na osły, pułapka na osy.
O, tu mam. Co ja wylosowałem? Rzucić palenie.
Maciek, ale przecież ty nie palisz.
Ha! To wygrałem! <laughs> Wygrałem, wisicie mi kebaby! Don't hate the player, hate the game!
Ej Maciek, my mamy dla ciebie postanowienie.
Kurwa. Chcemy, żebyś był dla nas milszy i przestał się na nas wkurwiać.
Tak. Tak.
Też mi postanowienie, przecież ja jestem oazą spokoju. Nie wiem, o co chodzi. Pojebało was do reszty? Mam was! Co to kurwa ma znaczyć, Gosku? Co to jest? Już zapierdalaj mi po Nowaka!
Ale co?
Ty rozumiesz? Co ja kurwa jestem? Dawaj kurwa hajs na koszulki! Ja cię kurwa zaraz wyprowadzę z tej ekipy, kurwa, rozumiesz? Jeszcze ty nie losowałeś, Gosku.
No.
Mhm.
No jasne.
Co?
Co? Przestać ruchać? Pojebało was, czy co?
Gosku, to jest dla twojego dobra, ale przede wszystkim dla naszego zdrowia, rozumiesz?
Aha, okej.
Prawda jest taka, że gdy mini Gosku zaginął, to mieliśmy mały problem z Goskiem. Ej, co to tak jebie? Jakby coś zgniło w prosektorium. To twoje lisy?
Co ty, z 2019 jesteś? Moda na lisy już dawno minęła. Teraz nosi się jeże, robi z nich piękną galanterię.
To Gosku! Nowak próbował go umyć, ale Gosku ugryzł go w pachwinę.
O Jezu, dobra. Chodźcie stąd, chłopaki. Ty nie, ty zostań. Musieliśmy mu więc załatwić opiekunkę. <laughs> Jak to Gosku, opiekunka jest w ciąży. I jej siostra też.
On jest mój, nie oddam ci go! On jest mój, zajebie cię ty szmato! To zabijesz też swojego siostrzeńca, bo jestem w ciąży z Goskiem! Ja też jestem w ciąży z Goskiem, będziesz ciocią Labiryndo! No, to weź! Puszczaj mnie!
Koniec końców pobiły się i leżą w szpitalu, a Goska dalej nie ma kto myć.
Mam taki problem. Mój testosteron spływa z głowy powoli na dół, aż do jajec. Moja sperma zapładnia prawie wszystko. Raz miałem sposobność z kotem.
No i po 9 miesiącach urodził się mini Gosku.
Albo mini Gosku łaskawie wróci, albo Gosku przestanie zapładniać wszystko, co się rusza. No, nie widzę innej możliwości.
Skota.
No co?
Maciek, wszystkie siłownie po nowym roku są zajęte. Nie mam gdzie ćwiczyć.
Nowak, to jest twoje postanowienie. Weź się w garść i zrób coś!
Tak, dlatego pojadę do Egiptu, tam są zajebiste styrydy i rozpierdolę system, jak tu wrócę!
To miód na moje serce, że chociaż jeden z nich wziął to na poważnie.
Prawda jest taka, że chcę rozwiązać zagadkę zaginięcia minigoska. Zastanawiałem się, dlaczego tak długo go nie ma. Nie chce już mieć goska? Obraził się? Niemożliwe. To nie jest w jego mini stylu. Trafiłem na trop. Znalazłem manuskrypt Epicus Tajemnicus Valis Conius razem z mapą starożytnego Egiptu i rysunkiem mini człowieka. Minigosku! Jadę na ratunek! Przy okazji na wakacje.
No dobra, Epika. Jak tam wasze postanowienia noworoczne, co?
U mnie dobrze.
Dobrze, bardzo dobrze.
U mnie dobrze. Nic nie ruchałem, tylko trochę boli mnie tutaj na...
Weź nie celuj tym we mnie!
Szczerze? To idzie mi chujowo. To znaczy dobrze, bo nie kłamię. Źle, bo gdy zacząłem mówić prawdę, to ludzie na mnie dziwnie reagują.
A kochasz mnie?
Oczywiście, że nie. Zdradzam cię. Jestem aktorem. Subskrybuj kanał Kuba Official. Ale spoko. Jestem przyzwyczajony. Normalnie to plują na mnie fani Gry o Tron. Podobno kogoś im przypominam.
Yes. A tobie jak idzie, Dziewoj, co?
Bardzo dobrze. Codziennie robię coś nowego. Wczoraj zrobiłem torebkę z psa. Dzisiaj zrobiłem już torebkę z kaczki. A jutro mam w planach torebkę z żaby. Tylko jak tak dalej pójdzie, to mi się skończą zwierzęta. Może to najwyższa pora, żeby pomyśleć o torebce z człowieka.
Maciek, a kiedy Jacek Cygan przyjdzie?
Właśnie.
Cygan? Mówisz masz.
Nie.
Cygan przyszedł do ciebie.
Ej, jak wygląda? Dobrze?
Poczekaj, jeszcze długopisem
Zaraz będzie, nie?
Proszę bardzo, chcieliście to macie, nie wiem po co, ale...
Siemano mordki, co tam?
Ale gdzie jest Jacek Cygan?
No to ja, Jacek. Cygan.
Ale nie jesteś Jacek Cygan.
No jest Jacek Cygan.
Nie jestem prawdziwym cyganem. Jestem tylko śniady i mówią na mnie cygan. Także odpowiadając na twoje wcześniejsze pytanie, to nie, nie okradnę cię.
Mam złamane serce. Jestem już martwy w środku.
O nie.
Ten cygan ciągle chujowo gotuje.
Znam tego łysego. Ciągle mi wpierdala ze śmietnika z tyłu domu. I chyba go to jeszcze podnieca. Widzieliście tę erekcję? Moja matka boi się wyjść z domu.
Słuchaj, Jacek, sorry.
Mhm.
Głupio jakoś wyszło, no.
Mhm.
Nie wiedziałem, że oni po prostu tak się zachowują jak debile.
No, rozumiem.
Jak debile po prostu, dobra, chodź.
Przykro mi.
Wiesz, jak dojść do wyjścia, nie?
No, rozumiem. Trzymaj się, cześć.
Maciek!
Co?
Patrz, co Tymonster wrzucił. Na YouTube'a chodźcie, patrzcie, Epika. Co?
O kurwa. O ja pierdzielę.
Eluwina, Eluwina, tutaj ja, Tymonster i ja w końcu dołączyłem do prawdziwej ekipy, czyli do ekipy Friza!
Tak jest, witamy naszą nową gwiazdę i Tymon od dzisiaj będzie prawdziwym domownikiem, prawdziwym uczestnikiem w prawdziwej ekipie. Jedynej.
Dokładnie, ta epika to jest dla jakichś boomerów. Co nie, Pika? Pika.
No i Bioda co odjebał?
Najgorszy koszmar Maćka. Friz i Tymon wykręcili mu akcję a la Kuba Official. Szanuję to.
Nie wiem, się nie wkurwiać, trzymaj.
Ej, nie, odpuść mu, odpuść, Maciek.
Chodź tu do nas, hej. No i teraz będzie miał cały rok do bani. Mam nadzieję, że 2016 będzie dla niego łaskawszy.
Nie wiem, o co chodzi.
Co? Nie, ja nie płaczę. Nie, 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 <laughs> coś ty. Po prostu oczy mi się spociły, bo trenowałem na siłowni teraz biceps, quadriceps, kwincyceps. Nieważne, słuchaj, nie wierzę w to, co powiem, ale nigdy w życiu wiem o tym doskonale, że Mini Gosku nie dopuściłby się zdrady. Wiem o tym doskonale, że nigdy by czegoś takiego nie zrobił. Nie zdradziłby swojej epiki. Tak jak ten cały niewdzięczny Tymonster. Uff, aż nawet nie chcę o tym. Nieważne, jeżeli chodzi o Minigoska, to mam z nim plan. Chcemy wspólnie zrobić remake Władcy Pierścieni.
Minigosku!
Mhm.
Tak, to ja wróciłem.
Nie mogę w to uwierzyć. Minigosku to naprawdę ty, tylko taki fajniejszy, śmieszniejszy, taki z brodą, nie?
Taki mądry jestem, taki z brodą.
Minigosku, gdzie ty byłeś?
Nie mogę wam powiedzieć, ale tutaj 7 dni to jak tam 7 lat.
5. Dobra, dawaj, robimy challenge.
Obiecałem, że będę trzymał mordę na kłódkę. Boję się, że jeśli piszę chociaż słówko, to tam wrócę. A właściwie nie wiem, gdzie byłem. Wydaje mi się, że to strefa 51. Mocno zmężniałem. Spróbujcie mi walnąć karczycho.
Co? Dawaj.
No dobra.
Ha.
Co jest?
Co?
Oła!
Jestem potężniejszy niż wcześniej. Przeżyłem nawet mini menstruację.
Słuchaj, Minigosku, najważniejsze, że jesteś z nami i bardzo się cieszymy z tego powodu. I z tej okazji, słuchajcie, dla każdego z was kupuję kebaba.
Wow! Piona!
To znaczy, że już mogę ruchać?
Słuchaj, wszystko zależy od tego, co na to Minigosku umyjesz ojca.
Pewnie, że...
Dobrze, słuchajcie, to tyle na dzisiaj. Pamiętajcie, 2020 to będzie rok epiki!
Minigosku, Minigosku, gdzie jesteś? Ja już na miejscu. Szukam Minigoska w piramidach w Gizie. Kultura starożytna to jest to, co kocham. Według mapy to właśnie tutaj znajdę rozwiązanie zagadki małego człowieka, czyli Minigoska. Niech mnie kule biją! Chyba ktoś mnie śledzi. Cała epika jest w niebezpieczeństwie. Chłopaki, chłopaki, musicie uważać na dzie...